Polędwiczka wieprzowa to bardzo łatwe do przygotowania mięso, więc warto skupić się na dodatkach. Dziś zrobię karmelizowane buraki i bardzo ciekawy krem grzybowy. A przygotowanie zaczynam od mięsa. Polędwiczkę wieprzową posypuję solą, świeżo zmielonym pieprzem, a także roztartą w moździerzu kolendrą. Ona nada polędwiczce bardzo ciekawego smaku i aromatu. Polędwiczkę roluję w przyprawach, żeby pochłonęła je w całości. I odstawiam na chwilkę. W tym czasie mocno rozgrzewam masło na patelni i wrzucam grzyby. Podczas smażenia do smaku przyprawiam solą i pieprzem. A po mniej więcej dziesięciu minutach dodaję słodką śmietankę i duszę jeszcze około pięciu minut. W tym czasie przyszedł czas na polędwiczkę. Mocno rozgrzewam oliwę z oliwek na patelni grillowej i układam na niej mięso. Czas też na moje karmelizowane buraki. Na patelni roztapiam cukier, używam brązowego, dodaję do niego masło. Buraki gotujemy do miękkości, albo jak w moim przypadku kupujemy gotowane. Kroję je na plasterki. Dosyć grube i umieszczam na skarmelizowanym cukrze na patelni. Moja polędwiczka smażyła mi się już kilka minut, obracam ją na drugą stronę. Z tej strony smażę też jeszcze kilka minut, następnie razem z patelnią wkładam do nagrzanego do dwustu stopni piekarnika na mniej więcej dziesięć minut. Karmelizujące się buraki przyprawiam do smaku jeszcze z solą i pieprzem. Skrapiam także sokiem z cytryny. A kiedy zaczną się ładnie rumienić, obracam na drugą stronę i rumienię jeszcze przez dwie trzy minutki. I jeszcze pozostało mi zrobienie gęstego kremu grzybowego. Do niego będzie potrzebna mi śmietanka. Ubijam ją na sztywno mikserem. A usmażone grzyby przekładam do blendera i blenduję rzecz jasna na jednolitą masę. I taką właśnie przekładam do ubitej śmietany. Wszystko razem dokładnie, delikatnie mieszam, aż się ze sobą połączą. Polędwiczkę po upieczeniu wyciągam z piekarnika i odstawiam na dwie trzy minuty, żeby nieco odpoczęła, po czym przekładam na deskę i kroję na takie dosyć grube kawałki. Na talerzu na jednej stronie układam plastry karmelizowanego buraka, z drugiej strony krem grzybowy, a na środek układam mięso. Wszystko posypuję drobno pokrojonym szczypiorkiem. Moje danie jest trochę fantazyjne. Wszystkie użyte produkty świetnie się ze sobą łączą i sprawiają też, że moje danie też jest pyszne. Więc i Wy spróbujcie coś takiego zrobić u siebie w domu. A podobne oraz inne przepisy znajdziecie na naszej stronie w w w kropka kulinarna t v kropka p l. A jeżeli chcecie mieć najszybszy dostęp do naszych nowości, to subskrybujcie nasz kanał YouTube.